Dzień dobry, witam Państwa na podsumowaniu dnia. Przejdziemy do głównych instrumentów, ale zanim to zrobimy, to krótkie omówienie dzisiejszych danych makro. O 14:30 ze Stanów PKB był publikowany. <clears throat> Odczyt troszkę gorszy od oczekiwania, oczekiwano 2,2% wzrostu, mamy <clears throat> 1,9%. I troszkę gorsze były dane dotyczące zamówienia na dobra trwałego <clears throat> użytku. Przechodzimy teraz do głównych instrumentów. Na kontraktach na S&P 500 z wczorajszego szczytu na poziomie około 2300 doszło do spadków o 10 punktów, potem mieliśmy odbicie <clears throat> dzisiaj w ciągu dnia. Potem widzimy, mamy kolejny ruch w dół. 38% zniesienia wzrostów z poniedziałkowego dołka o zasięgu około 50 punktów znajduje się na poziomie około 2281, to jest powyżej poziomu szczytu sprzed blisko 3 tygodni. Tutaj może się zakończyć pierwsza część korekty, potem możliwe jest odbicie. Najprawdopodobniej próba przełamania oporu na poziomie 2300 się nie uda i w efekcie rynek jeszcze ponownie cofnie. Mielibyśmy wtedy dłuższą tutaj korektę. Poprzednio była bardzo długa. Być może było to związane z tym, że inwestorzy czekali na inaugurację prezydentury Trumpa. Było dużo obaw. Niektórzy nawet pisali o tym, że przed inauguracją należałoby po prostu akcje sprzedać, co się skończyło dosyć źle dla tych, którzy sprzedali, no bo mieliśmy tutaj dosyć spore wzrosty. No i w dalszej perspektywie powinniśmy jeszcze zobaczyć kolejną falę wzrostową, tak aby z dołka z 30 grudnia była pięciofalowa struktura. Wtedy możemy myśleć o kolejnej korekcie, ale tylko korekcie, gdyż w dłuższej perspektywie powinniśmy mieć dalsze wzrosty. Przechodzimy do sytuacji na wykresie indeksu kontraktów na DAX. Tutaj mamy symboliczne cofnięcie, 38% zniesienia wzrostów z tego dołka znajduje się na poziomie 11 750. Podobny kształt korekty jak na rynku amerykańskim. Potem jeszcze kolejny szczyt. Jeśli chodzi o polski rynek z kolei, <clears throat> sytuacja jest też dosyć podobna. Cofnięcie, odbicie, wysokie zamknięcie. Myślę, że czeka nas konsolidacja i w dłuższej perspektywie możliwe jest przesilenie. Jeśli chodzi o rynek walutowy, to na wykresie euro-dolara, patrzmy sobie na wykres jednogodzinny, doszło do <clears throat> wczoraj do spadków, potem mieliśmy odbicie, potem cofnięcie. Dzisiaj rano nieudana próba przełamania tego dołka, w związku z tym można było spodziewać się tego, że rynek ruszy w górę. Tak się stało, tutaj pojawiły się dane makro ze Stanów, gorsze od oczekiwań, to spowodowało wzrost. Próba przełamania oporu na poziomie 1,0720 na wykresie świec jednogodzinnych. Na razie się nie udała. Tutaj mamy długą podażową świecę.
spadającą gwiazdę, <clears throat> więc wydaje się, że teraz kropkę nad i postawi strona podażowa, jeżeli dojdzie do przebicia korpusem świecy wsparcia na poziomie 1,0695, a potem powinniśmy mieć jeszcze przełamanie tutaj tych dwóch dołków. <clears throat> Wtedy otwiera się droga do wsparcia w rejonie 1,0580. Tutaj można spodziewać się na jakieś odbicie. Sytuacja na wykresie dolara do złotego. Widzimy, że jesteśmy na praktycznie wczorajszym dołku, czyli widać, że złotówka jest tutaj dosyć mocna. W dalszej perspektywie, gdy euro, dolar ruszy mocniej w dół, powinniśmy zobaczyć tutaj w końcu odreagowanie tych spadków. Przebicie poziomu 4,11 powinno doprowadzić do wzrostu trwalszego i do powrotu na ostatnie szczyty. Na złocie mamy tutaj jedną falę spadkową. Odreagowanie, które w tej chwili może się pojawić, może być jakiś korekcyjny ruch. Tutaj byśmy mieli falę A, falę B, potem jeszcze falę C z zasięgiem do między 1160 a 1170. I w dłuższej perspektywie czasu oczekuję tego, że rynek złota pójdzie jeszcze w górę. Przekroczymy jeszcze te lokalne szczyty. Ta perspektywa długoterminowa jest w podsumowaniu tygodnia na cały ten rok. Także jeszcze złoto powinno zejść na dołek z 2015 roku. Teraz przejdziemy do sytuacji na wykresie ropy. <clears throat> Na ropie mieliśmy wczoraj silne wzrosty. Cały czas twierdzę, że wzrosty tutaj z tego dołka są korekcyjne. Dzisiaj rano nie udała się próba przełamania wczorajszego szczytu, stąd spadki. Potem doszło do ataku na ten bardzo ważny poziom wsparcia 53,40. Pierwsza próba przebicia się nie udała, doszło do odbicia, potem kolejna próba już przyniosła oczekiwany rezultat. Potem w tej chwili jesteśmy na poziomie 53,10. <clears throat> Myślę, że patrząc na strukturę tego wzrostu z tego tutaj dołka, to jest tylko trójka, powinniśmy w dalszej perspektywie, być może jeszcze dzisiaj, <clears throat> wrócić do wsparcia w rejonie około 52,60. To może być jakieś odbicie, natomiast w jeszcze dłuższej perspektywie oczekuję na kolejną falę spadków. <clears throat> Myślę, że <clears throat> w lutym powinniśmy wrócić na ten dołek i dopiero po obronie tego dołka, ewentualnie troszkę niższych poziomów, można byłoby spodziewać się na zakończenie wielotygodniowej korekty i w dłuższej perspektywie kurs ropy mógłby ruszyć <clears throat> w górę. Odsyłam Państwa do analizy specjalnej, która się pojawiła w tym tygodniu. To wszystko na chwilę obecną. <clears throat> Dziękuję za uwagę. Życzę miłego weekendu i do usłyszenia.